Wiedzieliśmy, że to będzie trudny mecz, bo KSZO zbierało zespół i nie miało nic do stracenia. Dla nas porażka praktycznie to byłby wstyd i chcieliśmy ten mecz wygrać. No troszkę niepokoiły nas tu wieści z Ostrowca, bo też nie wiedzieliśmy, czy będziemy ten grali mecz, czy nie. I mimo to wszystko w podświadomości gdzieś tam tkwiło. No mówię, najgroźniejszy w tym meczu najgroźniejsi to my byliśmy dla siebie, bo te bramki stracone to szczególnie druga i trzecia to kuriozum. Także i mieliśmy parę niewykorzystanych w końcówce, gdzie graliśmy w przewadze albo w równowadze i też nonszalancja. I całe szczęście, że skończyło się 4-3. Jestem zadowolony z wyniku, z gry absolutnie nie.
Panie trenerze, docierały do nas również informacje, że kłopoty organizacyjno-finansowe miał Motor. Jak to się skończyło na tą chwilę?
Ta drużyna też była podobnie budowana. Ja 4 lipca nie miałem drużyny. Zostało mi 9 zawodników kontraktowych, z których 5 chciało też rozwiązać kontrakty. I praktycznie 4 lipca nie miałem drużyny. Też w ekspresowym tempie to było wszystko budowane, stąd też niedoskonałości w grze, brak u niektórych zawodników przygotowania fizycznego. Myślę, że KSZO sobie poradzi w podobny sposób i stworzy tą drużynę, bo nie ukrywam, że fajny stadion macie, fajne obiekty i blisko Lublina, lepiej przyjeżdżać tutaj niż do Elbląga.
No dokładnie.
Panie trenerze, słyszał pan o tym, że w grę wchodziło organizacja tego meczu w Lublinie, zamienili się rolami gospodarzy. Coś pan wie na ten temat?
Wiem na ten temat, że problem został zgłoszony za późno zdecydowanie. Ani policja, ani tam organizatorzy nie wyrazili zgody. Był to mecz podwyższonego ryzyka, który trzeba anonsować dużo wcześniej, dlatego nasz prezes się nie zgodził. Aczkolwiek, no mówię, no, klubom trzeba pomagać w takiej sytuacji, bo jesteśmy jedną rodziną i jak my tam sobie nie pomożemy, no to będzie ciężko i będą upadały jeden po drugim.